Dzień dobry, nazywam się Tomek Szymankiewicz, jestem instruktorem kulinarnym w zawodzie Sushi Mastera. Jestem od dwudziestu pięciu lat, od szesnastu zajmuję się szkoleniami sushi masterów i szkoleniami Państwa jako amatorów. Jestem uczniem mistrza Matayoshi Haraguchi. Pokażę Wam dzisiaj, e, początek sushi. Najważniejszą rzecz to jest siedemdziesiąt pięć procent sukcesu naszego sushi, czyli przygotowanie ryżu. Jest to ryż średnioziarnisty, gatunek Calarosa. E, na takim ryżu proponuję, e, pracować, jest, e, dużo prostszy niż ryże okrągłoziarniste do przygotowania. E, gotowanie ryżu jest w garku, e, specjalnym, rice cookerze, garku do gotowania ryżu, natomiast przygotowanie ryżu musimy wykonać manualnie. Ryż po zbiorach ma taką brązową otoczkę, czyli otręby, tak jak nasze zboża. Idzie to do młyna, gdzie otręby są ścierane, powstaje wówczas białe ziarno i ryż jest gotowy do jedzenia, tak? Jest pozbywany tak jak w produkcji polskiej kaszy czy, czy europejskiej kaszy. Natomiast w trakcie tego procesu pozbywania się, e, tych, tych otrąb, tych, tych łuskwin, tych łu-, łuskwinek, które są na wierzchu, powstaje mąka ryżowa, czyli tak naprawdę skrobia ryżowa, która jest przyklejona do ziaren, ich nie widać. Jeżeli Państwo nie pozbędziecie się tej skrobi przed gotowaniem, skrobia ryżowa działa tak jak skrobia ziemniaczana, w połączeniu z gorącą wodą, czyli w trakcie gotowania zamieni się w klej, poklei nam to całe ziarna. Przelicznik ryżu w stosunku do sushi jest taki, że z jednego kilograma suchego ryżu powinno Wam wyjść około stu kawałków sushi. Tak? Przelicznik na jedną osobę, szklanka suchego ryżu, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Z pół kilograma ryżu możecie Państwo zrobić dziesięć, około dziesięciu rolek, em, futomaków, czyli tych grubych roladek, lub około, e, sześciu, ośmiu, e, rolek uramaków, czyli dosyć spora ilość. E, ryż musimy wyprać, mówiąc najprościej, czyli nie płukać pod sitko, pod bieżącą wodą, dlatego że ta skrobia jest przyklejona do tych naelektryzowanych, e, ziarenek w, w trakcie procesu w młynie i tej skrobi tak naprawdę nie widać. Ja za chwilkę, jak widzicie Państwo, przesypię sobie ten ryż do, do tego wkładu, do garka, do rice cookera i będziemy go fizycznie musieli umyć. Mamy odmierzane półtora litra ryżu. Pamiętajcie Państwo, odmierzone, nieodważone, dlatego że ilość wody do gotowania jest bardzo istotna, będzie ona dostosowana do ilości fizycznej ryżu, objętościowo ryżu suchego. Czyli mamy tutaj półtora litra ryżu już odmierzone. Jeżeli ten ryż sobie teraz przesypię do naszego wkładu do rice cookera, e, to zobaczycie, ta skrobia jest niewidoczna, mamy ciemne dno, tej skrobi nie widać, ale za chwilkę tą skrobię zobaczycie. Mamy około pięciu sześciu minut czasu, żeby ten ryż wypłukać i to nam to będzie sześć takich cykli myjących. Dłużej nie możemy tego robić, dlatego że ryż będzie nasiąkał wodą, stanie się miękki, kruchy i możemy go połamać. Używamy wody komfortowej dla ręki, czyli wody w granicach trzydziestu stopni, czyli taką wodę jak myjecie ręce. Pierwsza czynność to jest tylko zwilżenie ziarenek, czyli nalewamy wodę powyżej linii ryżu.
Otwórz się na marzenia. Katalog marzeń kropka p l. Prezenty z gwarancją radości.
Jeżeli sobie zamieszamy, woda jest lekko mętna. Odlewamy nadmiar wody, czyli wody musi nam zostać poniżej linii ryżu. Tak. Jeżeli zajrzymy, widzimy mokry ryż, woda jest tuż pod spodem. Teraz rozchylona dłoń, wbijamy do samego dna naczynia, usztywniamy palce, usztywniamy dłoń, pracujemy tylko ramieniem. Dłoń będzie tylko się poruszała. Około dwudziestu do trzydziestu sekund takiego, jak widzicie, szybkiego mieszania. Przypominam, pracuję tylko ramię, palce się kręcą. W tej chwili ryż w tej minimalnej ilości wody ociera się o siebie i skrobia jest ścierana. Nie płuczemy go na sitku pod bieżącą wodą, bo ta skrobia nam się nie odklei. Musimy pozbyć się mechanicznie, czyli tak jakbyśmy go prali. Po takich dwudziestu do trzydziestu sekundach lub siedemdziesięciu do osiemdziesięciu obrotach ryż płuczemy. Czyli odkręcamy wodę letnią i leciutko mieszamy. Skrobia jest cięższa od wody, więc musi być ten efekt mieszania, żeby ta skrobia nie schowała nam się pod ryżem na dole. I teraz, jak Państwo widzicie, ta woda nie jest zmętniała, tylko jest po prostu mleko, jeżeli zanurzam dłoń. Odlewamy wodę i tą czynność musimy jeszcze dwukrotnie powtórzyć, a my na to, mamy na to tylko pięć sześć minut czasu. Czyli ponownie zostawiamy wodę poniżej linii ryżu, rozchylona dłoń do dna i mieszamy. Szybko, dwadzieścia trzydzieści sekund, przypominam, bez zbędnej użycia siły. Nie miażdżymy, nie gnieciemy tego ryżu. dwadzieścia trzydzieści sekund bardzo szybkiego mieszania, bez użycia siły miażdżącej te ziarenka ryżu. Gdyby tej wody byśmy nie odlali, jej by było powyżej linii ryżu, ryż będzie swobodnie pływał, nie następuje efekt tarcia, czyli skrobia się nie odklei. Z kolei jeżeli wody odlejecie zbyt dużo, e, albo nie będzie jej w ogóle, to ryż będzie stawiał duży opór i możemy go połamać. To jest bardzo niebezpieczne, bo wówczas skrobia z tych połamanych ziarenek wychodzi na zewnątrz, czyli mamy odwrotny proces. Nie pozbywamy się skrobi, która już jest, tylko zaczynamy produkować skrobię, która była w środku. Ponownie płuczemy. Woda w granicach trzydziestu stopni, silny strumień wody i leciutko mieszamy, żeby skrobia nie osiadała nam na dnie. Ona musi cały czas pływać. Skrobia jest zawiesiną. I znowu, jak widzicie, mamy mleko. Wylewamy. Ponownie woda poniżej linii ryżu, rozchylona dłoń i mieszamy. I teraz jak będę płukał, ta woda będzie nadal mleczno-biała, tylko zakładamy, że te trzy etapy tego mieszania i płukania pozbywamy się skrobi, która była wyprodukowana jak gdyby w młynie w trakcie ścierania tych otrąb. Dłużej tego nie robimy, ziarna nie mogą nam się namoczyć. One muszą być takie jak kupujemy, czyli takie jak zmatowione szkło, to oczywiście Państwu pokażę. Czyli ten czas, szybkość i czas jest bardzo, bardzo istotny.
dwadzieścia trzydzieści sekund takiego mieszania. Japończycy nazywają to czesaniem ryżu, tak? I ponownie płuczemy, czyli woda i wylewamy. Cały czas mieszamy, cały czas ruch ręką. I teraz zobaczcie, mimo że ona jest dalej mleczno-biała, wylewamy. Teraz jak najwięcej tej wody, dlatego jest sito, żeby nie pogubić tych ziaren, żebyśmy wiedzieli, ile wody odmierzyć, ile mamy tego ryżu cały czas. I teraz dwa etapy płukania, czyli będę tylko lał wodę, lekko mieszając i będę wypłukiwał skrobię, która się wytworzyła w trakcie tego przeczesywania, czyli efekty płukania, dwukrotne płukanie. Pierwsze, wylewamy wodę i drugie płukanie. I to jest ostatnia z tych sześciu czynności czyszczących ryż, czyli pierwsze nalanie wody, zwilżenie ziaren, potem trzykrotne to mieszanie, czyli czesanie na przemian z płukaniem i dwa razy płukanie. Sześć czynności, pięć sześć minut. Teraz ryż nie dopuściliśmy do namoczenia, czyli nie ma zbyt dużo tych mleczno-białych ziarenek. Większość wygląda jak zmatowione szkło. Teraz y, będziemy ten ryż namaczać, czyli zalejemy go około y, ilością wody powyżej dwa i pół do trzech centymetrów powyżej linii ryżu i zostawimy do namoczenia. Czyli wszystkie ziarenka mają się stać mleczno-białe. To nam naprawdę bardzo mocno ułatwi gotowanie ryżu, czyli dobór tej wody. Ujednolicimy po prostu wilgotność naszego ryżu. Ilość wody dwa i pół do trzech centymetrów powyżej linii ryżu i zostawiamy na około dwadzieścia trzydzieści minut do stopnia namoczenia ryżu, czyli wszystkie ziarna muszą stać się mleczno-białe. Czyli ryż mamy namoczony, mleczno-biały. W tej chwili odlewamy wodę przez sito. Nie musimy jakoś bardzo mocno go odsączać, tak żeby pozbyć się całej wody i odmierzamy wodę objętościowo w stosunku do ilości ryżu suchego. Pamiętajcie Państwo, objętościowo w stosunku do ryżu suchego i będzie to na każdy litr suchego ryżu z osiemset mililitrów wody. Przy tym ryżu Carlosa, przy średnioziarnistym. My mieliśmy półtora litra ryżu, czyli półtora razy zero przecinek osiem mamy litr dwieście wody. Odmierzamy wodę, wstawiamy do specjalnego urządzenia do gotowania ryżu, czyli rice cookera bądź ryżowaru lub garnka do gotowania ryżu i on ma dwie funkcje: pozycja cook i warm, gotuj i podgrzewaj. Garnek musimy wytrzeć do sucha, żeby nie spalić grzałki, która jest na dole. Wstawiamy, przykrywamy przykrywką, włączamy w pozycję cook, gotuj. Garnek włączy się duża grzałka, czyli ta, która jest na spodzie, zagotuje nam ryż razem z wodą, ryż wchłonie całą wodę i garnek automatycznie wyłączy się, przejdzie w pozycję podgrzewania, czyli pozycję warm. My musimy wówczas ten ryż sobie przemieszać, tak żeby te dolne ziarna poszły na górę i zostawić go na dochodzeniu na parze około piętnaście dwadzieścia minut. On będzie nam dochodził na parze. W momencie przełączenia ryż nie jest do końca prawidłowo ugotowany. Mimo że nie ma wody, proszę pamiętać, on dochodzi na parze potem.
Czyli tak, czas nam minął. Sprawdzamy, czy ziarenka wyglądają tak jak ziarenka, tak? Czy nie są twarde w środku. Są jak ziarenka. Teraz je możemy dopiero wyrzucić do naszej miski. Tutaj sprawdzamy te przebrązowienia. To są tlenki z wody, natomiast ryż dalej wygląda jak ryż, tak? Czyli mamy ziarenka ryżu. Jeżeli ten ryż będzie rozgotowany, tylko centymetr na dole, zawsze może się tak zdarzyć, to nie będą to ziarenka ryżu, będzie ta, taka ciapajka, taka ciastolina. Ja to spróbuję spreparować. Tak? Wynika to z praw fizyki. Nacisk wody, ciężar, ryż na dole jest zawsze najbardziej wilgotny, ale to nam zniknie. Tak? Nie może być coś takiego w garku na górze, czyli niewidoczne ziarenka ryżu. I taki ryż teraz zakwaszamy, czyli rozbijamy. Jeżeli tutaj będzie taka bardzo brązowa skorupka albo twarda, trzeba to po prostu zdjąć. To jest dobre do jedzenia, natomiast do sushi się nam nie nadaje. Miska musi być o dużym, płaskim dnie. Ryż rozrzucamy i teraz go zakwaszamy. Przygotowaną zaprawą po łyżce rozchlapujemy. Teraz zakwaszanie ryżu tą częścią e, łopatki rozcinamy te ziarenka, czyli nie miażdżymy ryżu, tylko tniemy. Po japońsku nazywa się to giru, czyli cięcie. Musimy porozbijać te wszystkie bryłeczki, żeby zaprawa doszła do każdego ziarenka ryżu. Jeżeli skrobia była dobrze wypłukana, to na dole mamy pojedyncze ziarenka ryżu. Tutaj o ścianki możemy sobie obijać. Proszę tylko pamiętać, że w domu dla Państwa to już będzie zapach jedzenia, zapach sushi baru. Jeżeli nastąpi coś takiego, co my nazywamy podjadaniem z takiej miski, ryż będzie zbyt mocno doprawiony, on będzie zbyt słodki, zbyt kwaśny i to jest naturalny proces, dlatego że zaprawa, którą dodaliśmy, jest tylko na ściankach ryżu, ona jeszcze nie przeniknęła do środka. Ryż zostawiamy teraz do przestudzenia, do temperatury około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni. W tej chwili wyjęty ryż z garnka miał temperaturę około stu stopni, bo był podgrzewany. W tej chwili ma temperaturę około siedemdziesięciu pięciu, bo jeszcze leci para. Natomiast on musi nam się wystudzić do temperatury około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni, czyli w momencie dotykania ma być ciepły, nie tak jak temperatura otoczenia, czyli dotykamy blatu, który jest zimny, tylko ryż ma być leciutko, leciutko ciepły. Jeżeli nam wystygnie, będzie utrudniał pracę, wtedy będzie go można wrzucić do mikrofali.
Suszymy, chłodzimy ryż najlepiej podręcznikiem kuchennym zwilżonym, żeby powstrzymać, powstrzymać jak gdyby wysychanie ryżu, a on będzie przepuszczał na tą temperaturę, tą parę. Czyli zwilżonym ręcznikiem kuchennym przykrywamy go sobie, tak? I tak czekamy. W tym czasie przygotowujemy sobie kolejne półprodukty i składniki.